Akcja dzieje się między końcem siódmego sezonu Władcy Czasu, a początkiem ósmego sezonu Synowie Garmadona. Ninjago, podwodny rock and roll. Opowieść, ilustracje. Bliźniaki czasu zniknęły, ale podobny los spotkał też mistrza Wu. Ninja z Lloydem na czele udali się nad wrzące morze. Muszą się pozbyć ostrza cofania czasu, aby nie dostało się w niepowołane ręce.
Jedynym bezpiecznym miejscem do przechowania ostrza jest biblioteka ukryta w głębinach wrzącego morza.
Nie martw się, mamo, już tam byliśmy.
Gotowy na uformowanie smoka fuzji?
Gotowy! Użyj smoczego sztyletu, Nio.
Do dzieła!
Ogień!
Woda!
Rany, całkiem niesamowite.
Więc to jest smok fuzji.
Dalej, siostrzyczko.
Ruszajmy!
Tylko na smoku fuzji dwoje ninja może dostać się do biblioteki.
Musimy wykombinować, jak tam wejść. Trzęsienie ziemi, które towarzyszyło wydobywaniu ostrza, zablokowało wejście.
Spokojna głowa, siostrzyczko. Mam plan.
Jaki?
Zaczekaj, to zobaczysz.
Chwilę później w głębinach wrzącego morza
Przynajmniej jaskinia nie jest zalana.
Oj, widzisz, zablokowane wejście, tak jak sądziliśmy. Jeśli użyjemy ostrza, cofniemy trzęsienie ziemi, a wtedy...
To był ten twój plan? Kai, nie możemy użyć ostrza czasu.
Ale...
Musimy sami przestawić skały, a... Co, co to jest? Gigantyczny, geotomiczny potwór skalny.
A! Trzęsienie ziemi musiało doprowadzić do tego, że skalne potwory przemieniły się w jednego wielkiego potwora. Nie! Upuściłem ostrze! Dzięki. Nieźle, co?
Nie pora na wygłupy. Drugi raz nie upuść ostrza. Jedyne, co nam zostaje, to go pokonać.
Ale jak? Jest ogromny.
Nie wiem. Moje moce nie robią mu krzywdy.
Ani moje!
Co teraz?
Teraz po nas!
Gdy byliśmy tu ostatnim razem, musieliśmy połączyć siły, aby cokolwiek zdziałać, prawda?
Tak, może znowu zrobimy to.
Razem!
wtem
Szybko! Mamy niewiele czasu, zanim potwór się odbuduje.
Prawda.
Kai i Nya konstruują prowizoryczny podest w bibliotece
No, z powrotem w miejscu, do którego należy.
i naprawiają żelazne wrota.
Ekstra.
Słyszałeś to?
Tak, uciekajmy stąd, póki nie jest za późno. Ogień!
Woda!
Juhu! Udało się, siostrzyczko. Myślę, że gigantyczny geotomiczny potwór będzie doskonałym strażnikiem ostrza. Nikomu nie uda się go stamtąd wydobyć.
Też tak sądzę.
Misja wykonana. A co ze smoczym sztyletem?
Hmm, myślę, że go zatrzymam. Na wszelki wypadek. Do świątyni!
Kilka godzin później.
Uff, jesteśmy w domu. Ej, co ty robisz?
Pakuje się, nie ma czasu na świętowanie. Nasz przyjaciel i mistrz zaginął.
No tak, mistrz Wu.
Nie spoczniemy, póki nie znajdziemy odpowiedzi na pytanie, gdzie jest Wu.
Koniec. Przedstawiony komiks został opublikowany w magazynie LEGO Ninjago numer dwanaście na dwa tysiące siedemnaście, wydanym przez wydawnictwo Media Service Zawada. Komiksy w magazynach nie są kanoniczne, a często nawet sprzeczne z serialem, jak na przykład ten o matce Cole'a. Jednak historia o tym, co się stało z ostrzem cofania czasu, możemy uznać, że wydarzyła się naprawdę w krainie Ninjago.